No hej, witajcie w nowym vlogu. Ja właśnie jestem sama w domu. Radosław poszedł do Lidla yy, załatwić, kupić dwie rzeczy. Właśnie i zabieram się za robienie moich paznokci, no bo już się obdarły. Będę je skracała, bo troszeczkę mi przeszkadzają, chociaż <laughs> wiele z Was mnie chwali właśnie, że cały czas yy, no rosną mi te paznokcie, ale wiecie, troszeczkę się łamią i no i chciałam je skrócić, żeby też mi nie przeszkadzały aż tak. No i przy okazji chciałabym sobie z wami pogadać. Nie wiem, co tu robi w ogóle moja pomadka. Tak lakiera. No. No jak y, macie gdzieś Biedronkę koło siebie, to wam polecam te pomadki w ogóle, bo są fajne. Nie wiem, co ona jest tutaj w tych lakierach robi, ale dobra. <laughs> Powiem wam tak. To, co się wydarzyło przez ostatnie dwa dni, to przeszło moje najśmielsze oczekiwania. I nie sądzi- i wiedziałam, że jest źle, ale nie sądziłam, że aż tak. No, powiem wam, jestem zadziwiona. Dlatego, że ym, pierwszy raz chyba od marca postanowiłam wyrazić swoją opinię na Instagramie ym, właśnie na temat tej sytuacji, która jest. Nie wiem, czy mnie widzicie dobrze. Może tak, na temat tej sytuacji, która się obecnie dzieje. No, każdy wie, o co chodzi. <laughs> I powiem wam, że niektórzy to naprawdę podziwiam za odwagę, za, za to, jak yy, no wiecie, niektórzy nie mają hamulców, naprawdę to jest zadziwiające. Jak bardzo ludzie sobie pozwalają, jak bardzo uważają, że można kogoś obrazić bez konsekwencji. No to jest, to jest, powiem wam, naprawdę szczyt wszystkiego. I chcę wam powiedzieć, że nie sądziłam, nie spodziewałam się, że coś oprócz polityki może aż tak bardzo ludzi podzielić. Do tego stopnia, że ludzie po prostu się wyzywają e, od najgorszych i naprawdę jest to dla mnie <laughs> trochę szokujące, przyznaję. E, no, dzisiaj wyglądam tak, jak wyglądam, bo jestem jeszcze przed myciem głowy. Zresztą, jak wiecie, ja się nagrywam często bez makijażu i No i już się przyzwyczailiście pewnie do tego. Zresztą tam dziewczyny mi pisały, że nie ma problemu z tym i tak dalej. Szukam właśnie sobie lakieru, dlatego tak zerkam tutaj cały czas. Szukam lakieru do pomalowania. Właśnie może ten niebieski. Taki on może. Chociaż nie wiem, czy to nie jest ten sam. Aha, to jest ten sam, co mam już. Kurczę, no nie wiem. No zaraz coś wybiorę, może taki beżowy co zrobię. Znaczy beżowy, no taki nude. No i powiem Wam, że naprawdę ja yy, teraz ogólnie razem z Radkiem przeszliśmy przez taki troszeczkę cięższy okres. Yy, ale wiecie, poradziliśmy sobie i, i jakoś, jakoś to wszystko wyszło na prostą. <laughs> Zauważyłam właśnie, że, że napra- my naprawdę jesteśmy tak podzieleni jako społeczeństwo, że to po prostu przekracza, przekracza ludzkie pojęcie. Jak yy, wiecie, co nie mogę, nie mogę. Szokujące było nawet dla mnie, że osoby, których bym się nawet nie spodziewała, że, że takie rzeczy mogą pisać, to do mnie napisały. I, i wiecie, wszystko, jak to mówię zawsze, że życie wszystko weryfikuje i relacje różne też właśnie weryfikuje, międzyludzkie, więc troszeczkę jestem w szoku ogólnie. Ale wiecie, ja się tym nie przejmuję, jakby nie biorę tego do siebie, bo ja już naprawdę nie jeden negatywny komentarz dostałam i już po tylu razach to już naprawdę luz, luz, nie ma problemu. Po prostu ignoruję to, ale jestem zadziwiona, jak bardzo, jak bardzo ludzie po prostu są przesiąknięci tą nienawiścią, tym chamstwem, tym wszystkim. No cóż, bywa. Ale no cóż, dzisiaj nie o tym, chciałam wam tylko wspomnieć. I yy, wiecie, ja jestem taka, że mi się raczej yy, to, co ktoś powie, to ja nie posłucham. W sensie, w takim, w takim mi sensie chodzi, że jakiś randomowy ktoś yy, z fejkowego konta, bez nazwiska, bez zdjęcia, ktoś mi coś powie i ja mam to robić, to na pewno nie. To także to się nie spodziewajcie, te osoby, które się do mnie odzywały na Instagramie, nie spodziewajcie się, że ja będę robić to, co wy chcecie, bo to, to na pewno nie. To, to, to jest po prostu, to nie jestem ja. Ja robię po swojemu, tak jak ja uważam, tak jak czuję. I tak jak wielu z Was odpisywałam, że jeżeli nie wierzycie, to nie musicie, nikt Was do tego nie zmusza, ale dajcie spokój, spokój tym osobom, które wierzą w to, co się dzieje i tyle, i kropka. I nie ma co dłużej na ten temat gadać. No, zabieram się za te paznokcie. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Także, co kochani. Aha, jeszcze paczka mi przyszła z komiksami. To Wam mogę pokazać na tym filmie.
Przyszła mi paczka i też kupiłam, co ja to kupiłam? Przyszła mi kartka w ogóle z Ameryki e, od, od Jagody, właśnie takiej gramerki, którą nie, nie każdy lubi przez, przez pewne afery związane z, wiecie, z, jakby to powiedzieć tak najogólniej, z branżą fitness, <laughs> może tak powiem. Ale ja uważam, że dziewczyna jest okej i nie, nie mam nic do niej, jest bardzo dla mnie jest miła, dla mnie jest miła, dla mnie, wiecie, nic złego nie zrobiła, więc ja nie, tutaj nie wiecie, nie mam powodów do tego, żeby jej nie lubić. Też wiele rzeczy mi, wiecie, radziła w kwestiach, wiecie, zdrowotnych, ćwiczeniowych, kosmetyków i tak dalej, więc, więc jak najbardziej nie mam nic do niej. No i cieszę się tym bardziej, że mi tą kartkę przysłała, no po prostu jestem tak zachwycona. Pokażę wam w ogóle, jak już jestem za pamięci, jak już, jak już pamiętam, to pokażę wam. To jest um, północna, nie, jak to? Czekajcie. Yy, nie, południowa Dakota. Tam jest taka góra. Yy, właśnie bardzo, bardzo stara i będzie do momentu, kiedy deszcz jej nie wymyje, tak? Z tego, co ja tu zrozumiałam. Sobie zatrzymać, zobaczyć. Ale karteczka mega. I tak się cieszę i powiem wam, że nawet długo nie szła. I wiecie, Ameryka to jest jedno z moich marzeń, żeby zwiedzić i no jestem jakoś tak, nie wiem, szczęśliwa, że mam chociaż taką karteczkę z Ameryki, naprawdę. Taka mała rzecz, a cieszy i wiem, co chcę wam jeszcze powiedzieć. Także, także bardzo dziękuję właśnie Jagodzie, że no pomyślała, że wiecie, zainwestowała w ten znaczek dla mnie i, i postanowiła mi wysłać właśnie ze swojej jednej z podróży <laughs> karteczkę. No i teraz wam pokażę grę planszową, którą kupiliśmy właśnie z Radkiem wczoraj na promocji w Empiku, bo w końcu nam otworzyli Empika po... czekajcie, kiedy zamknęli? W marcu. To ile minęło? siedem miesięcy. Otworzyli nam w końcu stacjonarnie. Oczywiście mogliśmy kupować wszystko online, ale jednak e, mieliśmy tą mm, kartę taką upominkową, urodzinową. No wiecie, o co mi chodzi. Do wykorzystania, więc e, no jednak przez internet nie dałoby się tego zrobić, dlatego <laughs> Radek jak tylko... Bo ta karta w ogóle to od grudnia leżała zeszłego roku, bo on w grudniu ma urodziny i tak, wiecie, wszystko tak się nie składało, żeby to e, wykorzystać. E, no aż w końcu właśnie wczoraj byliśmy. <laughs> Powiem wam, bardzo dużo ludzi było w Empiku, naprawdę chyba wszyscy się stęsknili za książkami, za tym, żeby kupować nowości jakieś i tak dalej, także pokazuję wam tą grę. Także to jest ta nasza gra. E, śladami PhileasAfogga? Poprawcie mnie. Filesa? Nie wiem, jak to mam przeczytać. I powiem wam, bardzo fajny design jest tej gry. Mega mi się podoba, bo tutaj na opakowaniu są znaczki z różnych miejsc właśnie na świecie. I, i podoba mi się, że to jest właśnie fajne, takie kolorowe. No i yy, na promocji była za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jest dosyć ciężka, także podejrzewam, że dużo jest w środku elementów i pokażę wam tutaj, to sobie zastopujcie. No i w pudełku tutaj są rzeczy, też możecie sobie zatrzymać, poczytać. No i tutaj jest gra planszowa, właśnie tak wygląda. Są jakieś karty, właśnie banknoty, jeszcze w to nie graliśmy, bo tutaj jest stara cena. Nie graliśmy w to, także nie powiem wam, jak się w to grało. Przekonało mnie co? Czas gry. Że, no, że dużo czasu zajmuje, od dwóch do czterech graczy i więcej niż dziewięć lat. Także taka gra. Mam nadzieję, że będzie się fajnie grało. Jeszcze z Radkiem nie testowaliśmy, jeszcze w ogóle <laughs> muszę z wami sobie otworzyć kalendarz, ale to za chwilę. Na razie paczka, bo mam tutaj paczuchę. Także mówię, że cieszę się, bo, bo kupiliśmy sobie tą nową grę i będziemy mogli sobie grać te jesienne wieczory, które tak naprawdę już coraz szybciej robi się ciemno. No i jednak stwierdziliśmy, że póki ten Empik jest otwarty, póki mamy taką możliwość, no to, no to sobie kupimy. Dobra, mam to. Położę sobie, bo już w sumie ta paczka trochę leży. Rachunek mam też, widzę. Bo już ja to już prenumeruję, czy nie wiem jak to subskrybuję, może powinnam powiedzieć. Te komiksy to już naprawdę dużo, dużo. To już mam w tym momencie to jest mm, tom czterdziesty chyba trzeci. No także możecie, możecie sobie wyobrazić, ile to już czasu minęło. Ale jestem zadowolona, bo wydania są naprawdę, naprawdę porządne, fajne. Zaraz wam pokażę zresztą. Zawsze wam pokazuję, mimo że to taka, wiecie, tematyka. No nie dla każdego, nie? No, także taki komiks. Jeden wam pokażę, o. Transformers. Bardzo fajne, bardzo fajne te wydania są. Pachnie nowością. O, i moje ulubione właśnie to są takie, które mają czarne tło. To wtedy najlepiej się czyta, najwygodniej tak, wiecie. No najfajniej, najfajniej. No i widzę cały taki czarny jest, także powiem wam, że jestem bardzo zadowolona. Naprawdę, bo to są w ogóle komiksy, które tak jakby jest, są odświeżone. Te stare rysunki, które, które z, po prostu numery z lat osiemdziesiątych po prostu są odświeżone. O, może tak.
Także taki pierwszy i naprawdę to już, no, czterdzieści trzy mam w tej chwili. Komiksa A jest chyba, żeby was nie skłamać, siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt. To jeszcze, no zobaczcie ile do końca. I taka prenumerata, już wam mówię tutaj ile na tym, na tej fakturze jest. siedemdziesiąt trzy złote za dwa komiksy? Tak. siedemdziesiąt trzy. Znaczy ogólnie chyba pięćdziesiąt, ale tu jakieś podatki, przesyłki i tak dalej. No wiecie o co chodzi. Także no nie wiem, dużo, niedużo, trzydzieści pięć złotych za taki komiks. No tak chyba porównywalnie, bo na przykład z Deadpoolem jak kupowałam Radkowi na prezent urodzinowy, no to kosztował trzydzieści dziewięć złotych, więc no chyba, chyba tak jak wszędzie. A że ja się tym interesuję, że mnie to ciekawi, ja to lubię. O, widzę, ten też jest czarny. No to, no to ja się z takich rzeczy cieszę. O. Może są tu, wiecie, może jakieś matki, które mnie oglądają i dzieciaki, wiecie, lubią czytać komiksy, to może, może was po prostu zachęcę do tego. I, ale <laughs> naprawdę pachnie nowością. No, także w każdej chwili można, wiecie, te poprzednie numery też sobie po prostu od nowa też zacząć prenumerować, także bez problemu. To co, kochani, e, biorę się za te paznokcie, ale może zanim to, no to otworzymy sobie to okienko, bo na pewno jesteście ciekawi. Ja już jestem <laughs> zmęczona. E, je, w ogóle dzisiaj jest który? czternastego października, to już naprawdę e, powiem wam, że końcóweczka tego kalendarza. I dzisiaj jest dziewiąte okienko. Jak skończę ten kalendarz, to zrobię, zrobię sobie przerwę tydzień. I potem będę nagrywała y, co dwa dni filmy, czy tak co dwa, trzy dni. Zobaczę, jak tam mi, wiecie, będzie jak z moją weną. No a vlogmasy, no to już powiem wam, myślałam nad tym, nad tymi vlogmasami i stwierdziłam, że będzie co drugi dzień film. Bo jednak codziennie to jednak jest ta, wiecie, ta presja, to wszystko i nie do końca człowiek zawsze ma chęć, nie zawsze ma czas, żeby to wszystko było idealne. No a jednak ten dzień przerwy to będzie taki z oddechem, więc, więc będzie dwanaście okienek i, i po prostu film co dwa dni. No ale myślę, że tak czy tak będziecie się cieszyć. Możecie napisać na dole, co o tym myślicie. Idziemy teraz do kalendarza, zobaczymy, co jest w okienku. Dobra, otwieramy. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? No, lakier widzę dzisiaj. <laughs> To może sobie nim pomaluję. Czekajcie, zobaczę, co to za numer jest. dziesięć. Taki brzoskwiniowy nude, czy coś takiego. I zobaczmy, co my tutaj mamy w tej karteczce. Dobra, lakier. Zrób pięć pajacyków, pięć przysiadów. Nie wierzę. <laughs> No dobra, to robimy.